Jazda skuterem w Tajlandii, czy jest bezpieczna? Odpowiedź brzmi, to zależy, jak jeździsz, a także w jakiej okolicy jeździsz. My ostatnio wynajęliśmy skuter na około miesiąc, spędzając czas w prowincji Krabi, a kilka dni później pojechaliśmy i odwiedziliśmy wyspę Phuket i zdecydowanie na Phuket trochę mniej bezpiecznie się jeździło. Wszystko, co musisz wiedzieć na temat skutera, że możesz go wynająć tanio, szybko, ale niestety nie mając prawa jazdy kategorii A, polskiego międzynarodowego dokumentu, jeżeli coś się wydarzy, to Twoje ubezpieczenie nie zadziała. Jest to mały konflikt między właśnie Europą a Tajlandią. My na ten moment jeździliśmy bez prawa jazdy, ale wiedząc, jakie tam są wypadki i sytuacje, postanawiamy, że jednak zrobimy to prawo jazdy. Tutaj, jeżeli chodzi o Krabi, nie łapała nas policja, bez problemu wynajęliśmy również ten skuter i tutaj dosyć dużo jest dróg szerokich, więc było dosyć bezpiecznie, nie widzieliśmy kolizji, także naprawdę tutaj rekomendujemy w tej prowincji jazdę skuterem. No ale na Phuket już wiemy, że zdarzały się mandaty, więc lepiej było wynająć na przykład auto lub jeździć z kimś.